Dzień dobry, witajcie. Jest pewna słabość testów R T P C R na koronawirusa. I wcale nie chodzi o to, że te testy mogą wykrywać zanieczyszczenia, obce R N A, ludzkie R N A, ponieważ są różne teorie nieprawdziwe, poszukiwanie gdzieś zupełnie tam, gdzie nie ma sensu, na przykład, że koronawirusy to są egzosomy, albo że no już mamy do czynienia nawet z całkowitym denializmem u niektórych osób, które zaprzeczają w ogóle, w ogóle istnieniu koronawirusa czy całej epidemii. Oczywiście nie mówię o takich skrajnych sytuacjach, które podchodzą pod teorie spiskowe. Mówię o czymś, o co nie jest teorią spiskową, co jest prawdą i każdy naukowiec, osoba wykonująca badanie wam to potwierdzi. Mianowicie test R T P C R wiadomo, że wykrywa R N A wirusa. Wirusa SARS-CoV dwa. I w zasadzie te testy są dwugenowe bądź trzygenowe. Dwugenowe, jeżeli wykrywają dwa geny charakterystyczne dla koronawirusa, to są geny A trzygenowe. Jeżeli trzy geny, to są geny albo R D R P, N albo O R F jeden A B. A oprócz tego jest jeszcze jeden gen wykrywany przez te testy, niespecyficzny dla SARS-CoV dwa, występujący u całej rodziny beta-koronawirusów, mianowicie gen E. Natomiast niezależnie od walidacji, niezależnie od przeznaczenia takiego testu, czy to jest I V D, czy to jest Research Use Only, czy te testy są zwalidowane, czy nie są zwalidowane i niezależnie od procedur stosowanych przez, czy w danym laboratorium, wiadomo, że test ten nie jest w stanie zróżnicować, czy dana osoba jest zakaźna, czy jest niezakaźna dla otoczenia. Test wykryje R N A wirusa u osoby, która wydala całe kompletne wiriony zakaźne dla otoczenia, ponieważ pamiętajmy, że aby wirus był zakaźny, to musi występować w postaci kompletnej cząsteczki. Musi być tam nie tylko materiał genetyczny, ale otoczka, w której znajdują się białka receptorowe, tutaj tak zwane białko S, umożliwiające integrację z receptorem komórkowym, na przykład A C E dwa, fuzję do błony komórkowej, do komórki, następnie endocytozę, wnikanie do komórki. Jeżeli mamy wirusa pozbawionego otoczki, pozbawionego białek receptorowych, mamy sam fragment R N A, to taka cząstka jest niezakaźna. Czyli mówiąc inaczej, gdybyśmy pobrali od pacjenta wydzielinę z nosogardła, mieli w probówce zawiesinę koronawirusów zdolnych do zakażenia, to test R T P C R z tej zawiesiny wyjdzie dodatni. Jeżeli byśmy zalali ją etanolem osiemdziesięcioprocentowym, całkowicie zdezynfekowali, no, te, ten materiał zakaźny, także na przykład doszłoby do uszkodzenia wirionów, rozpuszczenia lipidowej otoczki i tak dalej, uwolnienia R N A czy jego fragmentacji, to test R T P C R w tym przypadku też wyjdzie dodatni, dlatego że nadal będzie wykrywał R N A. Problem polega na tym, że to zostało już opisane też u wielu innych R N A wirusów. Zostało opisane na przykład u wirusa Zika, u wirusa R S V, u cytomegalowirusa, zostało opisane także u metapneumowirusów, że jeszcze nawet przez trzydzieści do sześćdziesięciu dni po przechorowaniu możliwe jest wydalanie fragmentów R N A wirusa z komórek w zależności od stanu układu odpornościowego danej osoby, czy w zależności od stopnia wiremii. Bo wiadomo, że nabłonek dróg oddechowych się złuszcza. W związku z tym, jeżeli występowała intensywna wiremia i dana osoba po przechorowaniu nie jest już zakaźna do otoczenia, w tych komórkach mogą znajdować się jeszcze fragmenty R N A pochodzące od wirusa, które w miarę złuszczania tych komórek nadal będą uwalniane i w miarę powstawania odpowiedzi serologicznej, czyli przeciwciał w klasie I G G, I G M, będzie tych, tego materiału coraz mniej. U niektórych osób ten clearance tak zwany, czy wydalanie remnatów R N A może trwać kilka dni, u innych kilkanaście, a u innych kilkadziesiąt dni. I możliwa jest sytuacja, że osoba, która siedzi na kwarantannie pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt dni, ma dodatni wynik testu, który wykrywa fragmenty R N A wirusa, a od miesiąca nie jest już zakaźna dla otoczenia. Więc takie jest ograniczenie tych testów. Ja mówiąc o testach R T P C R i broniąc ich w poprzednich moich filmach, odnoszę się tylko i wyłącznie do testów R T P C R, a nie polityki. Mówiąc zatem o testach P C R, na pewno jest to bardzo dobre narzędzie stosowane w diagnostyce, bo obecność R N A wirusa wskazuje na to, że ten wirus jest, ale nie różnicuje, czy ten wirus jest zdolny do zakażenia, czy są wydalane kompletne wiriony, czy to jest już niezakaźny fragment, y, materiału genetycznego wirusa, niezakaźny dla otoczenia. Natomiast polityka, czyli izolowanie ludzi, przy izolacja, czy później kwarantanna osób, które miały kontakt z osobą zarażoną czy podejrzewaną o zarażenie, to już jest polityka, z którą ja się tutaj i tych testów jakby nie mieszam, bo jako diagnosta laboratoryjny nie mogę mieszać zasady działania samych testów od polityki stosowanej na przykład przez instytucje rządowe. Jednak ostatnia zmiana przepisów, wprowadzenie rozporządzenia ministra zdrowia z dnia drugiego września dwa tysiące dwudziestego roku wskazuje na to, że te pewne problemy zosta- zostają powoli dostrzegane, bo teraz na koniec izolacji, jeżeli osoba jest bezobjawowa, a wykryto u niej wirusa SARS-CoV dwa, wystarczy, żeby upłynęło dziesięć dni żeby taka osoba była zwolniona z izolacji, o ile nie występują u niej objawy chorobowe, a kwarantanna, jeżeli nie było wykonanego testu lub taka osoba miała ujemny wynik testu, po dziesięciu dniach. Też po dziesięciu dniach, tylko w przypadku kwarantanny nie ma teleporady lekarskiej, a w przypadku izolacji jest. Czyli zwróćmy uwagę na to, że teraz nie trzeba przechodzić dwa razy ujemnego wyniku testu na koronawirusa, żeby z takiej kwarantanny czy izolacji być zwolnionym. Dlatego, że te problemy, tak jak powiedziałem, z tymi testami mogą, czy mogą być dostrzegane do podejmowania decyzji politycznych w sprawie kwarantanny czy izolacji. O ile sam test jest bardzo dobrym narzędziem, o tyle opieranie czy decydowanie o izolacji czy kwarantannie w wyniku tylko samego testu, wyniku testu, niekoniecznie już musi być dobrym rozwiązaniem, ale tak jak powiedziałem, to jest polityka. Polityki nie chcę mieszać z działaniem samego testu R T P C R. Mówiąc, moi drodzy, inaczej, niewątpliwie takie testy R T P C R nadają się do potwierdzania zakażenia. Ale już można mieć wątpliwości, czy nadają się do tego, żeby tylko i wyłącznie na podstawie wyników takich testów decydować o kwarantannie czy izolacji, biorąc pod uwagę na to, że osoba przez wiele dni już nie jest zakaźna, a wydala remenaty R N A pochodzące od wirusa. Bo, moi drodzy, zwróćmy uwagę, że takim złotym standardem określającym, czy dana osoba jest zakaźna, czy nie, byłoby pobranie od niej materiału z nosogardła, a następnie namnożenie go w hodowli komórkowej, na przykład w R O E dziewięć czy w R O E sześć. W związku z tym taka osoba byłaby zakaźna, gdyby test R T P C R metodą real time wykazał na początku, na początku tej hodowli, że wynik, wynik na przykład po pewnym czasie, ilość tych wirionów wzrasta w czasie, czyli trzeba byłoby zrobić test R T P C R w hodowli przed inokulacją, w czasie zero i jeszcze po pewnym czasie od inokulacji, żeby potwierdzić, że te, ten wirus faktycznie replikuje, a więc jest zdolny do replikacji, ale to nie wszystko. Trzeba byłoby jeszcze zaobserwować efekt cytopatyczny, a więc zmiany zachodzące w komórkach, potwierdzające, że ten wirus infekuje i wywołuje zmiany komórkowe, co byłoby dowodem na to, że jest zakaźny. Oczywiście tego się nie robi, to się stosuje w badaniach naukowych. Nie ma możliwości wykonywania takich badań w testach stosowanych na dużą skalę w czasie pandemii. Natomiast, moi drodzy, wiele osób używa pojęcia złoty standard i w ogóle nie wie, co to pojęcie oznacza. Złotym standardem może być samo badanie. W diagnostyce raka jelita grubego złotym standardem jest kolonoskopia. W, na przykład w diagnostyce celiakii złotym standardem jest gastroskopia z pobraniem wycinków z badania, do badania histopatologicznego do, z dwunastnicy. W diagnostyce filtracji kłębuszkowej, ocenie czynności nerek złotym standardem jest klirens inuliny, a nie tak jak to się robi w laboratoriach, kreatyniny.
I tak dalej, i tak dalej. Natomiast, moi drodzy, test R T P C R generalnie może być złotym standardem, przyjmując, że jest to metoda definitywna lub referencyjna, ale złoty standard niekoniecznie jest dobry do podejmowania decyzji politycznych dotyczących na przykład kwarantanny czy izolacji. Ja nie jestem za tym, żeby ludzi izolować, yy, czy oddawać na kwarantannę przez wiele tygodni czy miesięcy, wtedy gdy taka osoba nie jest zakaźna. Dlatego te przepisy, które wprowadzono ostatnio, częściowo przynajmniej ten problem rozwiązują. Oczywiście możemy tutaj jeszcze obserwować wiele różnych dziwnych sytuacji, czy nawet absurdów. Z jednej strony mówi się o tym, że powinniśmy zaszczepić się przeciwko grypie. Jak najbardziej zachęcam, zalecam szczepienie przeciwko grypie. A z drugiej strony słyszymy, że w aptekach już brakuje szczepionek, a mamy, no jeszcze nawet nie mamy połowy września, że zakupiono zbyt mało szczepionek. W związku z tym, jaki jest sens zachęcania do szczepienia, skoro nie ma szczepionek? Widzimy tutaj również pewne niedoskonałości całego systemu, mianowicie, że mówi się o kampanii nowotworowej, żeby wykrywać raka jak najwcześniej, zlecać, zgłaszać się na badania diagnostyczne, a z drugiej strony wiemy, jak trudno teraz dostać się no, na, na jakiekolwiek badanie diagnostyczne w związku z tą całą epidemią. Oczywiście nie dotyczy to tak zwanej karty D I R O, nie dotyczy to pewnego programu badań przesiewowych, na przykład program badań przesiewowych w kierunku raka jelita grubego nadal działa, co nie zmienia faktu, że poza tym programem osoby, które są poza tym programem, również mogą zachorować na raka, ale mają zdecydowanie utrudnioną diagnostykę. Moi drodzy, podsumowując, test R T P C R nie rozróżnia między zakaźną, zakaźnym materiałem a niezakaźnym, wykrywa fragment R N A wirusa. Natomiast y, trzeba też zwrócić uwagę, że wydalanie remnatów resztków, y, resztkowych R N A wirusa może występować już wtedy, gdy ta osoba nie jest zakaźna dla otoczenia. Moi drodzy, mówi się o tym, jak dzieci powinny się zachowywać, zachowywać dos, odstęp, tak, dystans społeczny, nosić maseczki, dezynfekować ręce. Ostatnio byłem świadkiem, jak do autobusów komunikacji miejskiej weszła mama z córeczką, tornister. Mama się, dzieciaczek miał taką maseczkę w różne tam postaci z bajek kolorową. Mama się pyta, mówi: Zosiu, przecież to nie jest twoja maseczka. A dziecko odpowiada, a zamieniłyśmy się z Asią, bo ona miała fajniejszą. Moi drodzy, zwracaliście mi uwagę ostatnio, że mój, mój telefon komórkowy ledwo zipie, że jest stary, że jest rozładowany, kiedy pokazywałem wam pewną prezentację. I wiecie co? Ostatnio pomagałem starszej babci przejść przez, przez ulicę. Babcia no, ledwo, ledwo szła, cała się trzęsła o tej lasce, dużo czasu to zajęło i wiecie co sobie pomyślałem? Babciu, ty jesteś jak mój smartfon, zaraz padniesz. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam was serdecznie, cześć.